Proszę księdza, czym dla nas jest albo powinna być palma w Wielkanoc?
No właśnie, proszę Państwa, szczęść Boże, dzień dobry, pozdrawiam. Najpierw może cieszmy się pogodą w tę dzisiejszą niedzielę, pogodą, która jest bardzo wspaniała, ona daje radość, daje nadzieję na życie. Cieszmy się wiosną i proszę Państwa, cieszmy się też z tego, że dobiega koniec Wielkiego Postu. Już wkrótce, bo za tydzień będzie Wielkanoc i te nasze wyrzeczenia, te nasze różnego rodzaju, że tak powiem, kłopoty związane z tym wyrzeczeniem miną i nadejdzie to radosne Alleluja. Ale zanim co, to jeszcze czeka nas Wielki Tydzień, a więc wielkie przeżycia, jeżeli chodzi o Jezusa Chrystusa, a dzisiejsza niedziela, drodzy Państwo, o co pan redaktor pyta, to jest tak zwana Niedziela Palmowa, Niedziela Męki Pańskiej, bądź też niedziela pamiątka uroczystego wjazdu Jezusa do Jerozolimy. Ja właśnie mam taką palmę, taką gałązkę. Dlaczego dzisiaj przychodzimy do kościoła z palmami? Jest to pamiątka uroczystego wjazdu Jezusa do świętego miasta Jeruzalem. Temu lat dwa tysiące Jezus właśnie wjeżdżając do tego miasta na osiołku, wjeżdżał jako pełen chwały, jako pełen zwycięstwa, jako oczekiwany, jako bardzo radośnie witany. Wszyscy śpiewali Hosanna synowi Dawidowemu, niech żyje król. Było to właśnie takie bardzo podniosłe, uroczyste przeżycie, które jak wiemy niedługo będzie trwało, bo przyjdzie Wielki Piątek, ale o tym potem. Właśnie i na spotkanie wyszli mieszkańcy tegoż miasta, ale szczególnie wyszli mali chłopcy, chłopcy żydowscy, którzy też śpiewali i którzy pod nogi Jezusa rzucali gałązki oliwne. I właśnie był to taki symbol życzliwości, symbol takiego właśnie bardzo uroczystego powitania. My wiemy, że dzisiaj też nieraz taka jest tradycja, taki zwyczaj, że ktoś, gdy wchodzi do naszego domu, to my nieraz kwiaty sypiemy, prawda, na Boże Ciało, to wtedy przed Najświętszym Sakramentem, ale nieraz jak jakiś znakomity gość, to nie tylko dywany, ale różnego rodzaju kwiaty. Właśnie takie gałązki oliwne świadczyły o wielkiej miłości do Jezusa, mieszkańców miasta Jeruzalem, ale przede wszystkim tych małych dzieci, tych małych chłopców. I my dzisiaj, gdy przychodzimy do kościoła, kochani, to właśnie przychodzimy z takimi gałązkami, z takimi palmami i też włączamy się w ten tłum, ten tłum witający Jezusa i też albo naszymi sercami, albo naszymi ustami krzyczamy, krzyczymy z radości: niech żyje Jezus, mój Zbawiciel, mój Król, niech żyje Jezus w moim sercu, w moim życiu, w moim postępowaniu, a przede wszystkim właśnie w mojej przyszłej, przyszłej właśnie wędrówce po śmierci, czyli w mojej wieczności. Kochani, dzisiaj właśnie Bądźmy takimi ludźmi życzliwymi dla siebie. Bądźmy życzliwymi szczególnie dlatego, że jest to także Światowy Dzień Młodzieży, Światowy Dzień tych wszystkich ludzi, którzy są nadzieją dla świata, dla Kościoła, którzy są przyszłością narodu, narodów, naszego narodu, naszego społeczeństwa, naszego środowiska. Modlimy się za młodzież, żeby to była właśnie ta cudowna, że tak powiem, część społeczeństwa, która rokuje nadzieję i która też swoim postępowaniem świadczy o tym, że jest przyszłość taka, która nas oczekuje, bardzo odpowiedzialną i bardzo taką przyszłością dojrzałą. Kochani, dzisiejsza niedziela jest też niedzielą, która rozpoczyna tak zwany Wielki Tydzień. Czekają nas wielkie dni. Wielki owszem poniedziałek, Wielki Wtorek, Wielka Środa, ale najważniejsze tak zwane Triduum Paschalne, więc Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielka Sobota. Na temat każdego z tych dni można powiedzieć morze słów. Chodzi przede wszystkim o to, żebyśmy zdali sobie sprawę, że to Triduum Paschalne, więc te trzy dni to najważniejsze dni w kalendarzu roku liturgicznego. To są najważniejsze, najbardziej dramatyczne, mówiąc po ludzku, w życiu Jezusa Chrystusa. On podczas tych dni, owszem, ustanowił święty sakrament, sakrament kapłaństwa, ale on podczas tych dni został zdradzony. On podczas tych dni został zaprowadzony na krzyż i on podczas tych dni, chodzi o Wielki Piątek, na tym krzyżu umarł dla naszego zbawienia, dla właśnie dla nas, bo nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś swoje życie oddaje za swoich przyjaciół. On poprzez tę śmierć, on poprzez to cierpienie dał dowód tej właśnie największej miłości. Nie ma większej miłości, proszę Państwa, są różne miłości. Miłości narzeczeńskie, miłości małżeńskie, miłości przyjaźnie, miłości rodziców do dzieci, dzieci do rodziców, ale ta miłość, jaką wyświadczył Chrystus, jest miłością największą, bezkonkurencyjną, mówiąc tak technicznie, miłością z tak wysokiej półki, że my nie jesteśmy w stanie dosięgnąć, tylko popatrzeć, pozazdrościć i w tym kierunku dążyć w myśl słów Chrystusa. Bądźcie doskonali, jak jest wasz Ojciec Niebieski doskonały.
Bóg zapłać.
To wszystko już, tak? Myślałem, że jeszcze będzie pytanie jakieś. Panie redaktorze, dziękuję bardzo. Pozdrowienia dla Suwalszczyzny. Mam nadzieję, że to najpiękniejsza palma, bo jeszcze może tak. Proszę Państwa, dzisiaj jest konkurs najpiękniejszą palmy. Jak wiemy, taka palma pojawiła się w naszej parafii, prawie sześć metrów, którą wykonali, wykonali rodzice i wychowawczynie z przedszkola Mała Gwiazda, Little Star, tak to się nazywa po angielsku. I właśnie są jeszcze inne też palmy, ale te troszeczkę mniejsze palmy. Także i gratulacje, a jednocześnie, a jednocześnie cieszmy się, że są ludzie, którzy w ten sposób się angażują i którzy też poświęcają tylko swój talent, swój czas, ale też jakieś tam datki, bo przecież taka palma na pewno kosztuje nie tylko czas, ale też pewne, pewne jakieś tam wartości materialne. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, wesołych świąt na te właśnie dni, które nas, na święta, najważniejsze święta zmartwychwstania Jezusa Chrystusa.
Wesołych świąt.
Bóg zapłać, dzięki.